Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przede wszystkim chcę Wam podziękować za wszystkie łapki w górę oraz miłe słowa pod filmikami z wyzwania 7 Toddler Challenge. Z okazji zakończenia serii czekają na Was fajne rozdania. Dzisiaj przedstawię Wam zasady pierwszego losowania. Do zgarnięcia macie dowolny dodatek poza The Sims 4 Eko Życie. Już tłumaczę, dlaczego tak jest. Robiłam małą ankietę na grupie i większość osób w ankiecie wybrała, że wolą 3 losowania, dodatek plus pakiet plus akcesoria, niż jedno z The Sims 4 Eko Życie. Informacje o następnych rozdaniach będą pojawiać się na bieżąco na moich social mediach. Nie przedłużając już, oto zasady. Przede wszystkim należy polubić mój fanpage na Facebooku. Po drugie, dołączyć do mojej grupy. Po trzecie, zasubskrybować ten kanał. Po czwarte, zostawić like i komentarz pod dowolnym filmikiem z wyzwania. Piąte, zaobserwować Instagram. W komentarzu pod tym filmikiem napiszcie zrobione i swoją nazwę z Instagrama. Ponadto zachęcam wszystkich do followowania mojego konta na Twitchu, ponieważ tam będą robione również rozdania ekskluzyw. Zabawa trwa do 17 czerwca, wyniki pojawią się 18 czerwca. Wszystkim zainteresowanym życzę powodzenia. Buziaczki, pa!